To będzie mianowicie grochówa.
Dzisiaj, proszę Państwa, moje szanowne Państwo, przepraszam, taką ugotujemy taką grochóweczkę świętokrzyską. Tak po szybkości. Takich produktów byle jakich, no. Ale są, bo są. Co my tu mamy? Marcheweczkę to na później. Pieprzyk na później. To będzie do odrzutu. Co my tu jeszcze mamy? Żeby nie skłamać, a opicować. <laughs> Na razie miseczkę przestawiamy na wiśta. Marcheweczkę mamy. Pietruszeczkę też, kosę mamy. Kurfele, no przecież nie będę ci rzucał na trawę, no coś ty, no to. Pogięło cię żywcem czy bez żywca, nie. Nie, to to jednego żmiołka. Takie wiesz, jak będziesz brał, to wybierz takie większe. Większe takie, kur-, po prostu, żeby się nie bawić z nim. Co on nakupował? Kurfele, tatuś, coś ty nakupował. Ty nigdy w sklepie nie byłeś? Lubię cię, szanuję cię.
Ale cały czas odruchowo sobie poprawiam tę czapkę.
Teraz obieramy, kurfele, warzywo, pietruszeczkę elegancko. No i tniemy walentynę.
To nie obierasz ze skórki?
W skórce jest najwięcej witamin. Nie wiedziałeś o tym? No to już wiesz. Ziom, nie otrujesz. W skórce jest najwięcej witamin. I nie słuchaj nikogo, co ci będzie pieprzył jakieś farmazony. Mnie to babcia nauczyła S P i ja to mam do tej pory w pamięci zakodowane. A dziadek S P to tak. Mówi tak, wnusiu, upiec blinków. Dziadziuś upiekł. A babcia pojechała na targ. Sprzedawały śmietanę, mleko. E, to były inne czasy, kurwa. Teraz to jest kurwa kicha. Przepraszam za wyrażenie, ale... Teraz kroimy przyprawy, dzieci moje kochane.
To są warzywa, no to są przyprawy, no. Tylko nie, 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 to nie są przyprawy w tym, w chemii, tylko są oryginalne, kurfel. Nie jakieś tam badziewie, kurfel. Tu jest tak. Groch. No dowiesz. Nie bój się, nie otrujesz. Groch się moczy, niech się moczy groszek, a my dodajemy, kurfele, i witaminy dodajemy po prostu. A witamina to jest witamina. E. A jeszcze marchewka, drzymku. Teraz to mota wszystko, kurfele. Mamusia wam ugotuje, poda wam do, do łóżeczka. Kiedyś było inaczej. Nie było tak, że ci podał to do łóżeczka. No, kurfele, zarąbista kosa. A ja też żem przyniósł takie dwie. Jedna do placka, druga do... <laughs> do chleba. Ziom wstawiamy, niech się tam toczy. A to w tym chcesz?
No.
No. No to kurwa, na co nie śpiewa?
Co to? W misce chciałeś gotować.
Groch do środka. Bez czego nie ma żadnej zupy? No oczywiście bez wody.
Trochę wody jeszcze, bo musi być. Idziemy do kranu. Dobra, może być. Idziemy z powrotem. Niech się tam bulgocze. A, jeszcze pora, kurwa. Drzymnąłbym się. A, bo tak kurfele, wiesz. Szybko, szybko, szybko i to nie wiesz jak jest. Teraz trochę utniemy pora. No i ta kosa jest zarąbista.
Ale w ogóle jego kształt jest idiotyczny. No nie wiadomo do czego to jest. Do zadźgania sąsiada chyba.
O, spoko, luz. <clears throat> To to schowaj do zamrażalnika.
Ale odcięły mi prąd.
Odcięły ci? Nie, jak od, odtegowały, to se pożyczyłem. <laughs> Załącz, zioma, załącz. Niech się klepie. Tak, jak jożem ślep. No jak, jak gluko, to dobrze. Najpierw niech się za, zabierze. Fiu, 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 nie? Nie, ziemniaczków się nie daje do, do grochówki.
No jak żeś mi kazał kupić ziemniaczki.
A to se kurwa ugotujesz na drugi dzień.
Surowy, wędzony boczek ze skórą. To on przesądza o smaku grochówki.
O, ale boczuś tu musi być, nie, ziom? Kurwa, ale zarąbisty boczek. Zobacz. Zarąbisty boczek. To jo, staro data, bo staro data, ale... Yy. Aj, moment, ta, takie skórki to się wkłada do... Zgadza się, ziom? Piękność. Tak, kurwa, czereśniaki ze Świętokrzyskiego. Robi się po swojszczyźnie.
Brak. Brak. Halo. Gdzie? Słucham. Nie, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Serduszko, dziękuję bardzo. Pany to wyginęły. Dzie nie, dzie ile by mnie to kosztowało? No to, a skąd pan ma mój numer? Jestem z Playa. A, a, a później przemyślę temat, nie? Jak będzie kurfele w porządku luz, nie? Przemyślę temat, może przedłużę. No, wzajem, wzajem. No, dzięki bardzo. Walcz. Z plus i ofertę mi przedstawił. Pierwszy miesiąc za darmo. Pierdolę ich, kurwa. Jak ja mam w, jak ja mam w playu, to...
Chcesz biadę?
Mistrzu! Chorego się pytasz? <laughs> Weź no musiałem, kurwa, wytłumacz coś, bo, bo jemu nie będę tłumaczył. <laughs>
Kurwa, żebyś nie spierdolił.
No przecież gotuję, nie? No. Ja spierdolę grochówkę. Jak ją spierdolisz, to, to ci zapłacę. A ty jadłeś kiedyś takie kurfele, że ci łyżka stała? <laughs> Musi parować. Jak nie będzie parować, to wiesz. Ale, ale grochem by zagęścił, wiesz.
Kiełbasa.
Teraz to wypolej. Pierdolne takie grubsze kawałki to. Nie, nie te, nie te nożyce. Ale skórki są ziom najlepsze. Dobra, nie będę się bawił w jakieś tam manewry tam. Kurwa, ale tu na razie to jeszcze się gotują. No jeszcze, no coś ty, no dopiero żem wrzucił, nie? Trochę tam musi napęcznieć. Idziemy po wodę. Dobra. Okej. Okay. Ja. Tutaj mamy, proszę Państwa, przyprawy. Nic na siłę, wszystko młotkiem. A przyprawy to mamy takie o, kucharek, kawałek boczusia, megi, rejli. <laughs> O i tak. Kiełbaski. A i mamy jeszcze tak. <clears throat> Kujawski olej. Kurwa. Nie no, załamę się zaraz, kurwa. Nie, kiełbasy nie będę mieszał z boczkiem, bo to jest... Nie będę mieszał z boczkiem, bo boczek jest boczek, jest boczek, a wiesz, o co ziomal chodzi. Wjebać go całego? Mówisz i masz. Tylko muszę pokroić, kurwa, no, na drobne cząstki.
Ty, no postarałeś. Nie wpierdoliły jakiegoś kurwa badziewia. Jakby spierdoliły, to ja się tam sam zgłoszę. <clears throat> Że nie, zajebisty bok, kurwa. Jakbym kurwa zaprzeczył, to bym zgrzeszył. Skórka jest skórka. Musi być. I niech mi nikt nie pieprzy, że... No. Skóreczka jest skóreczka. Jak się gotuje, to się gotuje. To jest to, to jest to, to jest to. Dobra, teraz niech się zategi. Fiu, fiu, fiu. O! To masz kosę. A to, to, to jest... Ja wiem to. <laughs> Nie próbowałem, włożyłem wszystko do gorczka. Megi Rej. Eee, ja to kurwa, żem ślepy, to kurwa nic nie widzę. To popierdolę jeszcze to ma. Próbuję te kiełbasy, kurwa. Mówisz, że w Kaufie kupowałeś?
No.
Więcej.
Francesco, nie Franek, kurwa. Zaraz cię zjebę ziom, kurwa. <laughs> Nigdy nie, nie pamiętają mojej ksywy, no jak pierdzielę. Ziomal nie wejdzie. Nie, no to ci mówię, na czym świat stoi, no to ci będę tam, kurwa, ten tego.
Dobra.
Jak tam chcesz, bo ja, ja tam, wiesz, nie.
Nie, no spakuję ci, spakuję. Jedno?
Jedno, no, ty se zjesz drugie, nie?
No.
No. Wow, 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 tatuś, przykryłeś kurfelej? No, bo to się robi. Nie przykrywaj. To musi być na wolnym ogniu. Pomalutku, żeby parkotało. Bo tak to kurwa się wypierdoli. To, to. Tak, żeby się parkotało tylko. Bo groch to musi, wiesz. No. Jaki rosół to. Piana to jest piana, kurwa. Ziomy, wasze zdrowie, kurfele, na budowie. <laughs> Piana to jest piana, tam nie jakieś tam kurfele, tam soroły, czy ja to mówię soroły, no. Rosoły, no. <laughs> Wasze zdrowie. A teraz to sobie...
No, zapaszek jest.
Haha, no musi być ziom, kurwa to. Nie, ja zimioków nie dodam. Nie, zimioki to pierdoloci temat. Jak kurwa gotujesz zimioki, to gotujesz zimioki. A jak gotujesz kurwa takie pomalutku, kurwa krasnoludku, to jak tam chcesz, to tam wiesz, wlutuj trochę, żeby łoczko jakieś tam coś ten teges, no. Wiesz o co kaman, nie? No. No takie łoczko można by było zrobić, kurwa. O! Si seniora.
Hmm. Jest dziurka, jest dziurka.
Będzie potrzebna odrobinka oleju.
Co tak mało?
Dobra, dobra, nie, czak, nie bądź tego, teges. Łoczko się pojawiło. Taki rzadki ten olej, ten kujawski.
Który lepszy?
Ech, kielecki olej to jest kielecki.
Kielecki.
Dobra, teraz to sobie polę spokojnie. O, już łoczka się pojawiły. Piękności. Oczka się pojawiły. To to się musi, wiesz, poparkotać. Wiesz o co kaman, nie? Pomalutku, krasnoludku. I pod końcówkę się, wiesz, tam Megi Rayleigh, kurwa, tego. Dobra, teraz to idę się odpryskam, bo kurwa. Jak mnie kurwa zacznie, kurwa, stać.
No a tych ziemniaków nie dajesz?
Nie, ziemniaków się nie daje do grochów. Wyparuje ci kurfele tego, nie? A pod koniec dajesz przyprawę, przecież i tak to jest zagotowane, zagotowane, nie? Prosty slim. A pożyjesz trochę, to się naumiesz. Chusta, wuja Toma. <laughs> Przemyślę temat. Jak jest picer, to nie podejmuję. Bo ja to gram w otwarte karty. Jak gramy w otwarte, to gramy w otwarte. Żadnych kurwa tych. Fiu, fiu, fiu. A jak się kurwa przygody napierdoliły, to jeździłem w walce. <laughs> No tak było, no niestety, no, no to tak, prawda jest naga, no kurwa, no. Tego się nie zapomina. To jest groch, to musi tam kurwa trochę i pyk, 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 pyk. To nie jest tak, że o hop siup. No to byłeś kiedyś?
Zmiana dół.
No, to ja wiem, że zmiana domu. To już jest kurwa generał. A generała jak pierdolniesz, paliłeś, nie?
No.
Paliłeś, nie?
Aha.
A paliłeś generały? Generał to jest takie pierdolnięcie, pierdolniesz takiego gwoździa, oj. A później jak kurwa tuliłeś, żeś walnął takiego kurwa dzwona, to tak, pum. <laughs> A to. Ten, co tego nie przeżył, to nic nie będzie wiedział. Tak ciota kurwa pierdolona. Nie dość, że postawiłem, <clears throat> wyszłem, a za Stąporkowa wyszłem, to, to miałem kapuchy, nie? No bo miałem, no kurwa, chyba trzy koła czy coś takiego, no to trochę było, nie? Pilnuj gora, bo ja to jaram, to ty, ty nie polisz tu. Weź tam prześliźnij tematem, czy tam słone, czy nie słone, to. No to jak tam uważasz, no przecież oba jesteśmy te. Fiu, fiu, fiu. <laughs> Nie bój się, nie otrujesz. <laughs> O, pomalutku, krasnoludku. O! Si, sir. Niech się jeszcze poparkocze trochę i dodamy pieprzu. Ziom, dodamy pieprzu i będzie ciach malina, kurde. Tu już nie trzeba nic solić, chyba spróbuj. Bo ja to, to, ja to nie wiem, jak tam uważa no. No weź mu wytłumacz, bo ja mu ręcznie zaraz wytłumaczę. Piękność. Nie trzeba przesalać, bo no to będziesz jadł co? Ja nie będę.
No to nie.
Dla mnie to jest kurfele super. Mamy tu takie o, wiejskie sprawy, ziomy, boczuś, marchewka, pietruszka, taki swojskie, takie coś, coś tam, coś tam, no.
No ale to nie wygląda jak groch.
Upitraszone. Albo groch jest pod spodem. <laughs> Groch jest pod spodem i na razie nam utonął.
A takie rzadkie jakieś.
Jakie rzadkie. Na razie nam się...
Powinna łyżka stać.
Tak. Łyżka to będzie stoła w dupie. <laughs> Jeszcze nam się musi poparkotać. Ten.
Nie obrażaj się.
Przecież się nie obrażam, no Boże kochany, no. Ja bym się obraził, kurwa. O! Kopyto to jest kopyto. Się pierdolnie w płuco, to się pierdolnie w płuco. Teraz to jestem udupiony już.
Teraz
<laughs> A no jest jak jest, kurwa. Chuj do pacycki, no. Jak to się gorzej. Je, Je, Jerzy Stanicki. Żmioków się nie daje do grochówki. Bynajmniej ja tak uważam, no nie wiem jak tam ktoś, no.
Może jednego chociaż dodasz, nie?
Ale to ci zmieni smak, kurwa, to ci zmieni smak i to, to, to nie będzie już, kurwa, ale grochówka, tylko takiego, takie wiesz, popieprzone, kurwa. To to jest grochówka, to masz boczek, kurwa, tego, kurwa, grochówę i chuj. Ta ci się grochówę. A żmioka dodasz, to już to nie jest już to. Ty, ja sam taki tępy łeb, czy ten poszczał? <laughs> Jeszcze zamieszamy. Grochóweczka to jest, to nie jest grochóweczka, takie, takie, no takie coś tam, coś tam. No jak kurwa, ale jak nie ma grochu, głupiego Jasia, to nie jest groch.
No jest.
<laughs> Mówię, grochówka ziomich. Mówi to, że nie słone? No to weź ta se tam do sulta, no to przecież ja to tam wiesz. Dla mnie to jest słone. Do pieprzyta, jadę piątką. Ja piątką jeżdżę, nie? Siedzą takie dwie te małolaty, kurfele i tak pieprzo jak potłuczone. Mówię, kurwa, zmienię kanał chyba, bo pójdę sobie na inne siedzenie, bo... A pieprzyły tak jak, jak potłuczone. Ten to to, ten to tamto. Kurwa, ale mówię, nie. No. Porażka, normalnie porażka. Wziąłem na zero, ziom. Także wiesz, już teraz to już musi, teraz to już musi dojść pomalutku, krasnoludku. Ja wam nie będę przyprawiał, bo później powieta, że spierdoliłem temat. <clears throat> Przyprawta se po swojemu.
A zapakować ci później do domu?
Co?
No tej grochówki?
A trochę tam, jak może jakiś słoik, to tam. Teraz to za pole pierdolę. <clears throat> Ziom, nie paliłem, kurfele. Tydzień czasu nie paliłem, jak leżałem w szpitalu, nie? No ale co z tego, jak weszłeś, kurfele, do tego. Weszłeś na kibel, nie? Na, na łazienkę, nie? A tu kurwa siekiera. Jaki ja jestem kucharz tam, kurwa. Ze mnie taki kucharz jak z pizy trąba, kurwa. <laughs>
Mocno.
Ale tam ściuła jest, kurwa, na tych piachach. Ja pierdzielę. Byłeś tam ostatnio na piachach? Co dzień się chodziło, kurwa, rano o siódmej. Puk. Od strony Cyganowej. Puk. Ciąg, ciąg, tylko nie druta. <laughs> Nie ma jak swoje ludzie, kurwa. Swoje ziomy to są swoje ziomy, kurwa. Ale pierdolić, babcynę gęsi. Szłem kiedyś, kurfele, szłem na Lipową. Idzie taka klientka, nie? Hmm. Prowadzi takiego kawał wilczura był, ani kagańca. Jak skoczył do mnie, y, zrobić pani koło pióra? No bo pani zrobię koło pióra. Przekręcę beretem kurfele i przyjadę i tak. Ani kagańca, dobrze, że go miała na smyczy, bo mnie zjadł. Zjadłbym mnie. Taki kawał psiura, to wiesz. O, piękności. Piękności.
Na mojego nosa grochówa jest gotowa.
No to trochę wygląda jak grochówka.
O, więcej nie będę lał, bo...
Niektórzy grochówkę zasmażają, ale moim skromnym zdaniem przy takiej ilości grochu,
No dalej jeszcze trochę. Skórkę jeszcze.
A jeszcze skórkę wezmę.
przy takiej ilości jarzyn nie ma potrzeby zasmażania jej.
Żeby skóreczki było widać.
O, widać skóreczki.
Sól, pieprz.
Ojej, teraz to żem pieprznął, kurwa. <clears throat> Zamykamy. To jest sól?
A, kolorowy to ja nie lubię. No to, no to weź no tam ziom, bo ja to lubię słone.
Tam jest ten.
Nie będę się ruszał.
Oj.
Weź no mi posól, kurfele.
Czekaj. O, żeś dojebał.
Pierdolę to. Jak ma być słone, to niech będzie słone. Ale teraz próbuję.
E, gęściejsze takie.
O! Inna inszość.
Po prostu pierwsza klasa.
Będzie starczy. Pozycja. Słone to jest słone. A jak nie słone, to jest do dupy. No jego nie. <laughs> Ziom, kurfele, no to przecież nie będę się chwalił, bo się nie będę chwalił, bo... O, piękność. Skórka to jest podstawa. Dobra. O! Parzy. Słuchaj, szamana to jest szamana. Zakręć się, chamie. <laughs> Kucharz zajebisty. Kurwa, ucho. Gdzie kurwo lecisz? Nie, no nie chwalę się, ale mówię wam, zajebista zupa. Ty, Francesco, co? Któro jest? Rano czy wieczorem? Kurwa, mówię, rano. Dzwońcu. No bo tyle, co już przeniósł w tym spadochronie, to...